Dlaczego mamy się obawiać prezydentury Karola Nawrockiego i co ona dla nas oznacza? Zaczynamy. Powód pierwszy. Obsada kancelarii prezydenta. Adam Andruszkiewicz był szef Młodzieży Wszechpolskiej, polityk, który przez lata był uosobieniem takiego hardkorowego nacjonalizmu w wydaniu młodzieżowym na początku. Polityk z Podlasia też, który no, ma specyficzne podejście do historii, które się tam toczyły, no i jest na przykład miłośnikiem Burego czy innych żołnierzy wyklętych mających krew na rękach. Nieciekawa postać, chociaż bardzo sprawna jako twórca kampanii internetowej Nawrockiego, a też osoba, która umie zbudować swój wizerunek w internecie. Bardzo skutecznie, zawsze robił dobre wyniki w wyborach i z perspektywy Nawrockiego pewnie będzie niezłym wzmocnieniem, natomiast z perspektywy ludzi, którzy mają poglądy progresywne, pokazuje to, w jaką stronę Nawrocki iść chce. Inny przykład to jest ksiądz, duszpasterz kibiców, który zostanie kapelanem prezydenta, organizator pielgrzymek kibiców, pielgrzymek, na których po prostu tradycyjnie walczy się z migracją, lewactwem i ideologią gender. Więc Nawrocki otacza się po prostu ludźmi z takiego skrajnie betonowego skrzydła, co pokazuje, że jego wola dialogu z ludźmi, którzy na niego nie głosowali, nie jest zbyt duża. Powód drugi. Karol Nawrocki będzie chciał zostać akuszerem koalicji Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Koalicji, która już dzisiaj widać, że przyniesie nam zmiany konstytucji najprawdopodobniej. Koalicji, która dokończy te działania, których PiS nie zdążył zrobić podczas pierwszej i drugiej kadencji swoich rządów. Koalicji, która tak naprawdę połączy nacjonalizm Prawa i Sprawiedliwości i Ruchu Narodowego z takim skrajnie wolnorynkowym podejściem Nowej Nadziei Sławomira Mentzena. Więc będziemy mieli nową prawicę, tylko bez tych wszystkich miłych rzeczy związanych z pięćset plus, ze świadczeniami. Raczej z jednej strony dostaniemy dyktaturę wolnego rynku, a z drugiej strony wszystko będzie przyprawione kościółkowym sosem. Powód trzeci. Nacjonalizm na sterydach. Karol Nawrocki nie kryje, że jest politykiem nacjonalistycznym i o ile w roli szefa I P N-u sprowadzało się to głównie do wybierania tych wątków historii polskiej, które były bliższe polityce historycznej, którą prowadził jego obóz, która była bliska jego obozowi, jednostronnej, ale jednak rzetelnej, opartej na badaniach naukowych, to tutaj można podejrzewać, że będziemy mieli próbę przeniesienia tego na ogólnokrajowy wizerunek. Zresztą próbkę nacjonalistycznego podejścia, takiego Polska ponad wszystko, Polacy na pierwszym miejscu, widzieliśmy, kiedy Nawrocki straszył tym, że Polacy powinni być pierwsi w kolejkach do lekarza i że żaden Ukrainiec nie powinien być przed Polakami. No ludzie, kurczę, Ukraińcy, Ukrainki budują polskie P K B, płacą tutaj podatki, tak jak my wszyscy. Nie mają praw obywatelskich, nie mogą głosować, ale nie powinniśmy ograniczyć im dostępu do, do służby zdrowia. Jest to nie tylko zgodne, niezgodne, niezgodne z, z jakimikolwiek zasadami, ale też po prostu na wielu poziomach niemoralne, no i wydaje się, że nielegalne. Jest to po prostu przykład dyskryminacji. Karol Nawrocki też chętnie wspierał środowiska Ruchu Obrony Granic, które tak naprawdę mają na sztandarach obronę granic, a głównie chodzi im o słabo zakamuflowany rasizm, niechęć do osób o innym kolorze skóry, pochodzących z innych kultur, więc to pokazuje, że wraz z Karolem Nawrockim dostajemy nacjonalizm na sterydach, choć na razie ładnie się prezentujący i budzący entuzjazm nawet u Pauliny Matysiak, która z Karolem Nawrockim chętnie pojawia się na wiecach. Polska od lat zmaga się z chaosem w wymiarze sprawiedliwości. Tak naprawdę mamy do czynienia z niefunkcjonalnym Trybunałem Konstytucyjnym, Sądem Najwyższym, Krajową Radą Sądownictwa, z paraliżem w sądach powszechnych i Karol Nawrocki, który dziś zapowiada blokowanie większości działań rządu, partnerem do naprawy praworządności najprawdopodobniej nie będzie, ponieważ po prostu tę misję, którą wziął na siebie sędzia Żurek dzisiaj, to jest ta misja, której on wspierać nie będzie chciał. Nie sądzę też, żeby zaproponował inną wizję, która będzie realna. W związku z tym chaos w sądownictwie będzie codziennością Polaków i Karol Nawrocki raczej tego nie naprawi, ponieważ jego wola współpracy z obozem, który dzisiaj odpowiada za to, będzie bliska zeru. Prezydent nie wszystkich Polaków. Karol Nawrocki już dziś zapowiada, że nie będzie podpisywał ustaw, które są sprzeczne z jego przekonaniami ideologicznymi. Jakie to ustawy? Łatwo się domyślić. Jakakolwiek forma ulżenia kobietom, liberalizacji ustawy antyaborcyjnej, jakiekolwiek rzeczy, które ułatwią życie osobom L G B T plus, ale też osobom, które chcą żyć w konkubinatach i y, chciałyby innej formy związku niż y, małżeństwo. Y, Jakiekolwiek rzeczy, które będą traktować osoby, które przybywają do Polski w poszukiwaniu pracy w godny sposób. Karol Nawrocki raczej będzie się opierał na takiej antyimigranckiej narracji, więc z jednej strony będzie wykluczał swoich współobywateli, którzy na niego nie głosowali często, ale też będzie realizował politykę skrajnego nacjonalizmu, niechęci do obcokrajowców, których notabene polska gospodarka bardzo potrzebuje. Nie wiemy, czy Karol Nawrocki jest eurosceptykiem, ponieważ jego wypowiedzi na temat Unii Europejskiej nie są za bardzo znane, natomiast na pewno jest politykiem, który bardzo liczy na wsparcie Donalda Trumpa, liczył na nie w kampanii wyborczej, liczy na nie również po niej. No, konferencja C PAC w Rzeszowie była tego przykładem. Karol Nawrocki będzie się opierał na sojuszu z Ameryką, ale to będzie sojusz specyficzny, ponieważ raczej nie będzie to tak bardzo sojusz dwóch państw, dwóch narodów, a bardziej sojusz Partii Republikańskiej i otoczenia Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego czy Ameryka zastąpi Europę jako główny partner Polski na arenie międzynarodowej, czy wysiłki w kierunku wzmacniania europejskiego potencjału obronnego, potencjału gospodarczego, zacieśniania współpracy będą przez Nawrockiego w pewnym sensie zmniejszane? No, jest to niewykluczone, ale też on nie jest tutaj wyjątkiem, nie jest żadnym ewenementem. W innych krajach też wygrywają siły, które są eurosceptyczne, które nie chcą większej integracji Europy, które bardziej mówią o Europie narodów niż na Europie łączącej się i współpracującej. Więc Karol Nawrocki tutaj nie jest żadnym, żadnym wyjątkiem na tle Europy i pewnie z tymi siłami będzie, tak jak Prawo i Sprawiedliwość, rozwijał współpracę. Powód siódmy jest związany nie tyle z samym Nawrockim, co z pewnego rodzaju nastrojami w polskim społeczeństwie. Tak naprawdę jesteśmy podzieleni niemal na pół. Polaryzacja nas zjada. Tak naprawdę oznacza to, że ani jedna, ani druga strona sceny politycznej nie jest gotowa do jakiejkolwiek współpracy w najważniejszych sprawach dla dobra Polski. A Karol Nawrocki nie będzie tutaj wyjątkiem. Widać, że jego celem politycznym będzie odsunięcie rządu od władzy, co oznacza po prostu, że ten czas, kiedy będziemy mieli do czynienia z kohabitacją rządu Tuska z drugiej strony z prezydenturą Nawrockiego, będzie czasem, który zapowiada się jako nieustanna walka, nieustanna rywalizacja. Pamiętacie Państwo, kiedy w Polsce walczono o krzesło, walczono kto w, wprowadzi flagę Unii Europejskiej. Byliśmy jedynym krajem, który po prostu wystawił dwie osoby, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej. I to było w ramach jednego obozu w ogóle, obozu, gdzie ludzie się lubili, czyli generalnie środowiska Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzisiaj mamy do czynienia z obozami, które za bardzo za sobą nie przepadają, więc zapowiada się solidna rywalizacja. Myślę, że rywalizacja też trochę kosztem nas, ponieważ rząd nie będzie w stanie zrealizować swojego programu, prezydent najprawdopodobniej będzie wszystko wetował. Z drugiej strony prezydent będzie dążył tak naprawdę, żeby te najbliższe dwa lata były okresem, w którym rząd będzie intensywnie tracił poparcie, po to, żeby wygrać następne wybory. Co to oznacza? No, nie załatwimy najprawdopodobniej żadnych ważnych spraw. Czy są jakieś elementy, w których rząd i prezydent będą mogli się porozumieć? Ja liczę, że tak. Może chociaż w kwestiach związanych z polityką społeczną, w kwestiach związanych z gospodarką, w kwestiach rozwojowych. Ale czy tak się stanie? Czas pokaże. Na koniec zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Akcja Demokracja jest na YouTubie świeża. Niby jesteśmy tutaj długo, ale tak naprawdę regularnie nagrywamy od niedawna. I to, czy ten format w ogóle się utrzyma, czy będziemy chcieli to robić dalej, zależy od tego, czy Państwo będą na te rzeczy reagować, czy nie, ponieważ internet jest o publiczności. To znaczy, jeżeli kupicie nas tutaj, jeżeli będziecie chcieli, żebyśmy dalej to robili, to to będziemy robić. Jeśli nie, jeśli stwierdzicie, że to jest nudne, wtórne, nie ma o czym gadać, nie chcą się z nami rozmawiać, to wracamy tam, skąd przyszliśmy, czyli na inne platformy. Mamy gigantyczne grono ludzi, którzy śledzą nasze działania, którzy je wspierają w internecie. A może jeszcze nas nie znacie? Jeśli nas nie znacie, to zachęcam do podpisania którejś z kampanii na stronie akcja demokracja kropka p l lub nasza demokracja kropka p l i wtedy będziecie dostawać od nas maile. Natomiast tymczasem proszę Was o lajki, komentarze, subskrypcje, bo to jest młody kanał, w sensie od niedawna regularnie rozwijany, więc jeśli chcemy go rozwinąć, to bez tego się nie obejdzie. To była Tuba Akcji. Dziękuję.